For example, today we've heard that uh, God is kind of working with us, preparing us for the martyrdom even.
I tak jak dzisiaj słyszeliśmy, że Pan Bóg działa w nas i przygotowuje nas do męczeństwa,
In the beginning, we heard the word that everything that can be shaken will be shaken.
na samym początku z kolei słyszeliśmy, że wszystko to, co, czym można potrząsnąć, zostanie potrząśnięte.
And what the sons will do
I co z tym zrobią synowie?
when foundations are shaken.
Coś, co zrobią synowie, kiedy fundamenty zostaną potrząśnięte?
You know, the world we live in now
Widzicie ten świat, w którym dzisiaj żyjemy?
is full of all kinds of rumors of wars.
W, w całym tym świecie słyszymy wieści o wojnach.
In twenty twenty-two,
W dwudziestym drugim roku,
as church in Ukraine,
jako Kościół w Ukrainie,
we didn't believe that the war will start, would start.
my w ogóle nie wierzyliśmy w to, że wojna może się zacząć.
We just couldn't believe it.
Po prostu nie, nie byliśmy w stanie w to uwierzyć.
We just couldn't accept the fact that things can go wrong.
Po prostu nie mogliśmy przy, przyjąć faktu, że coś może się potoczyć nie tak.
That wrong.
Aż tak źle.
So I'd like to read uh, Psalm twenty-seven.
I chciałbym przeczytać Psalm dwudziesty siódmy.
And uh, it says like this, first four verse, verses.
Pierwsze cztery wersety.
The Lord is my light and my salvation, whom shall I fear?
Pan jest moją światłością i moim zbawieniem, kogóż będę się bać?
The Lord is the stronghold of my life, of whom shall I be afraid?
Pan jest mocą mego życia, kogóż mam się lękać?
When evildoers assail me to eat up my flesh,
Gdy złoczyńcy, moi przeciwnicy i wrogowie wystąpili przeciwko mnie, aby pożreć moje ciało,
my adversaries and foes, it is they who stumble and fall.
potknęli się i upadli.
Though an army encamp against me,
Choćby wojsko rozbiło naprzeciw mnie obóz,
my heart shall not, shall not fear.
moje serce się nie ulęknie.
Though war arise against me,
Choćby wojna wybuchła przeciwko mnie,
yet I will be confident.
nawet wtedy będę ufał.
One thing I have asked of the Lord,
O jedno proszę Pana
and that will I seek after,
i o to będę zabiegał,
that I may dwell in the house of the Lord
abym mieszkał w domu Pana po wszystkie dni mego życia,
all the days of my life, to gaze upon the beauty of the Lord
abym oglądał piękno Pana
and to inquire in his temple.
i dowiadywał się w Jego świątyni.
What we'll hear, see here, what we see here,
To, co tutaj widzimy,
of course, it's, it's a Hebrew poetic way of thing, saying things,
oczywiście jest to też hebrajska poezja,
where they repeat thought from different angles and points of view.
w, w której jedna myśl jest powtarzana na wiele różnych sposobów.
And David brings the intensity and uh, the seriousness of danger leveling up with every line.
Ale Dawid cały czas podnosi ten poziom Poziom poczucia strachu i lęku.
So he's talking about evildoers, doers that are sailing.
Więc on mówi o tych, którzy, którzy czynią zło.
That's one level of danger.
To jest jeden poziom niebezpieczeństwa.
Then he's talking about uh, the army encamped around.
Potem mówi o armii, która się zebrała.
And he says, my heart shall not fear.
I mówi, ale moje serce się nie ulęknie.
Then he's talking about the war that arises. So it's not only encampment, the real battle, action is starting going on.
A potem mówi o wojnie, czyli zaczyna się prawdziwa bitwa, nie tylko zebranie wojska, ale prawdziwa bitwa.
And he says, I will be confident.
I mówi, ale nawet wtedy będę ufał.
So, danger,
Więc niebezpieczeństwo, strach,
fear, discomfort,
mm, dyskomfort na różnych poziomach.
discomfort, yeah, on all levels. And what is he looking for?
I czego on szuka?
Is he looking for a way to escape?
Czy szuka drogi ucieczki?
Was he looking for someone to blame?
Czy szuka kogoś, kogo mógłby obwinić?
Was he asking God, why, ha- why it all happened to me?
Czy zadaje Bogu pytanie, dlaczego to mi się przydarzyło?
He says, I asked one thing,
Proszę o jedno.
that I could be in his house
Abym mógł mieszkać w Jego domu
and I could gaze at his beauty.
i żeby mógł się wpatrywać w Jego piękno.
In the midst of it all,
W całym, we wszystkim, co się dzieje.
he was able to say these things,
W tym wszystkim, co się działo, on był w stanie powiedzieć coś takiego.
and he was able to live those things.
I był, mógł żyć w taki sposób.
Now, there is one family in our church.
Jest w naszym kościele taka rodzina.
They are refugees,
To są uchodźcy.
and uh, they, uh, they were in occupation for a little more than a month.
I przez około miesiąc czasu oni żyli pod okupacją.
And they've had to live in the basement of their house all that time,
I musieli, musieli, musieli przez ten czas mieszkać w piwnicy swojego domu.
without electricity,
Bez elektryczności, bez wody.
without water. They've eaten up all the food cans they had in that basement cellar.
W tej piwnicy zjedli wszystkie puszki, które mieli.
Every time the father had to leave that basement to find some kind of food or something out, or you know, the, the, the wood to make a fire,
I za każdym razem, kiedy potrzebowali znaleźć coś do jedzenia albo znaleźć drewno do rozpalenia ogniska, ojciec musiał wychodzić z tej piwnicy.
it was a risk Of life for him.
I ryzykować swoim życiem.
And they were together with their two children,
Oni byli tam razem ze dwójką swoich dzieci,
who regularly would ask their parents, are we going to die?
które regularnie zadawały pytanie swoim rodzicom, czy my umrzemy.
And then they would ask their father, but we're gonna make out of it, wouldn't we?
Ale potem mówiły, ale uda nam się z tego wyjść, prawda?
And the father, what he did by the end of that one month,
I pod koniec tego miesiąca ojciec,
he said, I had this, well, I had to, I had to stand on the promise of God.
ojciec powiedział, ja musiałem stanąć na Bożej obietnicy.
The first one, he's with us.
Po pierwsze, obietnica brzmi, On jest zawsze ze mną, z nami, tutaj.
Here, in the midst of it all,
W samym środku tego w, w miejsca, w którym jesteśmy.
amidst the great danger.
W samym środku niebezpieczeństwa.
And he said, I, I, I had this urgency. I have to make a communion
I też miałem takie przynaglenie do tego, żeby mieć wieczerzę.
to be in the house of the Lord,
Żeby po prostu być w domu Pana, żeby mieć społeczność.
to gaze at his beauty.
Żeby, żeby wpatrywać się w Jego piękno.
And he said, we made that communion together with the family.
I my... Um, you mean communion?
Made the communion, yes. Yeah, like.
Yes, okay. Czyli wieczerzę. Czyli zrobiliśmy sobie wspólnie tą wieczerzę.
And uh, inside myself, he said,
I w, wewnątrz, on powiedział,
he said, I made a decision.
w, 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 w swoim wnętrzu ja podnio, podjąłem taką decyzję.
And I accepted the fact
I ja przyjąłem ten fakt.
that we can die.
Zgodziłem się z tym, że my możemy umrzeć.
And he said, and I accepted it,
I zgodziłem się na to.
trusting completely to the Lord,
Zawierzając swoje życie całkowicie Panu.
whatever he wants.
Cokolwiek On zechce.
And he said it was like a seal,
I on powiedział, to było wtedy tak jak pieczęć.
like our life was sealed by God.
Tak jakby nasze życie zostało zapieczętowane przez Boga.
And then in a miraculous way,
I potem w, w cudowny sposób
there came a news.
przyszły wieści.
Yeah, they, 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 they could get the signal with the mobile in some particular place.
Oni dostali jakiś sygnał w telefonie komórkowym
And they got the opportunity to get out from the occupation.
i mieli szansę na wydostanie się spod tej okupacji.
Driving through the minefield, minefields,
Prze- musieli przejechać przez zaminowane pola,
different checkpoints of Russians, and they made out of it.
przez różne checkpointy, ale udało im się stamtąd wyjechać.
Apostle Paul in second Epistle to Corinthians,
W Apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian,
in the first chapter said
w pierwszym rozdziale pisze tak, że w pewnym momencie
that at one point they They took, um, yeah, they, they agreed that they can die. Do you remember that?
Pamiętacie tą historię? On,
That things became so hard
on znalazł się w takiej trudnej sytuacji, że z, był gotowy umrzeć.
that they just took the sentence of death for themselves.
I przyjął to, tą, tą śmierć na siebie. Był gotowy na śmierć.
And God, but God delivered them.
Ale oczywiście Pan Bóg ich wyzwolił z tego.
But he said, I did that because we wanted to depend on God who saves,
I powiedział, zrobiłem to dlatego, że chcę, chciałem polegać na Bogu, który zbawia,
but not on ourselves and on our own strength.
ale nie na własnej sile i nie na sobie.
And so, my friends, um, the word to you and to me today,
I moi przyjaciele, moje słowo i dla mnie, i dla was dzisiaj
let us be like David,
brzmi tak: bądźmy jak Dawid,
who cherished the house of the Lord,
który kochał dom Pana,
who cherished the beauty of God,
który kochał piękno Pana
and who could withstand,
i który był w stanie znieść, który był w stanie stać ze względu na to,
because of that, any kind of danger he faced.
który mógł przeżyć jakiekolwiek niebezpieczeństwo.
Love God.
Kochajcie Boga
Love His church.
i kochajcie Jego Kościół.
Love God.
Kochajcie Boga i kochajcie Jego Kościół.
Love His church. Look around. You are the church.
Rozejrzyjcie się, wy jesteście tym Kościołem.
Yeah, look around.
Tak, rozejrzyjcie się.
Don't look at me. Look left, right, in front of you.
Popatrzcie na lewo, na prawo, przed siebie.
And bless, bless your brother, bless your sister.
I po prostu błogosławcie swojego brata, swoją siostrę, dlatego że my jesteśmy domem Bożym.
We are the house of God. Be in the house of God. Hold on to God.
Trzymajcie się mocno Boga.
Don't be dismayed with the dangers, how big they may be.
I, i nie dajcie się zniechęcić niebezpieczeństwom, niezależnie od tego, jakie duże będą.
Stay with Him.
Po prostu bądźcie z Nim, kochajcie Go.
Love Him. Love His people. And love people.
Kochajcie Jego lud i innych ludzi dookoła.
God bless you.